Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy Gas Station Simulation, wersję prolog sprawdzamy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Akurat podjechała do nas policja po paliwko zatankować, więc już tankujemy, już zarabiamy dwieście dolców na koncie, sprzątamy, malujemy i poznajemy grę. Oczywiście, e, jeżeli chodzi o co tu chodzi, no to właśnie się dowiadujemy. Kolejne zadanie do wykonania e, w tej wersji to kup miotłę, wybierz tab i przytrzymaj lewy przycisk, aby zamieść podłogę. Uważaj na pasek w lewym górnym mm, rogu ekranu, by wiedzieć, e, jaki poziom higieny ma podłoga. Im bliżej czerwonego, tym większa szansa na stratę klienta. Mhm. A tutaj mamy, aha, miotła, czyli czerwone. Nowy mail. Dobra, idziemy. E, w sumie ja bym chciał też tu posprzątać przy okazji, więc może na początek trochę pozbieramy śmieci, no bo jak ja mam za, tutaj e, zamiatać, jak tu tyle szmelcu leży różnorakiego. O, stacja po części pomalowana. E, Denis rozrabiaka nam tu przylatuje, różne graffiti strzela. Mm, ciekawie to i nieciekawie wygląda. Mm, oczywiście psuje nam to wizerunek stacji, e, dlatego trzeba go gonić, niby rzucać w niego jakimiś przedmiotami czy coś w tym stylu, ale szczerze mówiąc nie wiem, o co tu chodzi. Tu jakieś drzwi, toaleta euro pięćdziesiąt. Tworzyć, aha, tabulator, no to tabulatorem to ja za chwilę. No tutaj całkiem niezły stół. Przecież dlaczego on idzie do kontenera? Nie wiedzieć mnie czemu. Dobra. Mm, lecimy dalej. Sprzątamy, sprzątamy. O, stacja, przede wszystkim stacja. Mamy jeszcze dom. No co? O, no wyłaź z tym. No. Kontener, mufy latają. To też? Tak jest, to też. Wyjdziesz z tym? Wyjdziesz. Dobra, rzuć to tu gdzieś. O. Okej. O, klient. Znowu policja? Eee, pani policjantka. Pani, a gdzie mundurek? Kiełbasa i sznurek. Pani. No jak to tak można? Mundurek, kiełbasa i sznurek. Ojej, za mało. Sorry. Przyjedziesz jeszcze częściej wtedy. Nie ma problemu, nie? No jakby nie było problemu, nie ma, ale moja strata. Ile mamy? dwieście sześćdziesiąt. Niedługo się paliwo jeszcze skończy. Ło! Bier materac i z nim wychodź. Co jest? Dali.
No, tak to na pewno będzie dobrze. Dobra, będzie dobrze. Będzie żyć. Co tu za zakurzawa? Dobra, na razie tylko maila mamy. Z lewej strony widać informację. O, można tak troszkę przepchnąć jedno drugim, więc spoko. O, param. Oczywiście ja tutaj podejrzewam, nie znaczy muszę zobaczyć, czy zamówić kontener, no to jest zapewne trzeba zapłacić. Więc zobaczmy. Mm, śmieci. Zamów wywóz. A zapewne było to w mailu. Cykl życia śmieci, Denis, malowanie, zamiatanie. O, nie ma nic na temat pieniędzy, także okej. Zamiatanie. Dobra, czytać tu nie będziemy. Narzędzia, miotła. Mamy to. Klienta nie ma, więc wybieramy miotłę. W lewym górnym rogu ekranu to już było czytane. No, jak to na Route sześćdziesiąt sześć pewnie bywa. Piochu co niemiara. Kurzawa, wszystko się normalnie do chałupy wnosi. Okej, mamy to. O, nowy klient. Już tankujemy. Maluszek! Opa, ile paliwa bierze. Lecimy z tematem.
Super!
Super! Thank you! Welcome! See you next time. Znajdź odpowiednie narzędzie, by włamać się do bagażnika. Możesz próbować otworzyć każdy bagażnik, ale masz jedynie dwa podejścia dla każdego samochodu. Nie licząc tego. Okej. Co? Mail? Włamywanie się? Widoczność tej wiadomości ma Stan ukryty. Oto moja rada. W życiu nie znajdziesz nigdzie, e, grając jedynie według zasad. E, ba, wiele z tych zasad zrobię się, jest w taki sposób, byś e, z premedytacją nie wspinał się wyżej. Im więcej grasz w tą grę, tym łatwiej zauważysz takie tendencje. Czasami do zamka zwanego życiem trzeba mieć przysłowiowego wytrycha, jeżeli wiesz, co mam na myśli. I nie tylko. Ale niech adrenalina nie uderzy ci do głowy. Przeczytaj tę wiadomość uważnie. Twój prawdziwy wytrych najpierw dopasuj mm, w lewym lub prawym kierunku. Przyciski A D. Jeżeli uważasz, że jest dobrze dopasowany, pchnij go wewnątrz i do góry spacją. Jeżeli poczujesz opór, natychmiast przestań pchać lub e, złamiesz wytrych. Popraw pozycję poziomą i spróbuj ponownie. Jako nagrodę spodziewaj się albo pieniędzy, albo coś na sprzedaż. Czasami możesz trafić na unikatowy przedmiot, który posłuży dobrze za dekorację. Im trudniejszy zamek, tym większa szansa na nagrodę. A i oczywiście usuń tę wiadomość w ciągu tygodnia. Jeśli nie, nie, sam usunę ją innymi sposobami. To sekret między nami. Rozumiesz? Świetnie. Super. Klient. Klient, klient. Już tankujemy, oczywiście. Dobra, na małym przyspieszeniu.
Great.
O, stacja, czekaj, stacja benzynowa siedemset osiemdziesiąt litrów jeszcze mam e, na stacji. Okej. Dobra, lecimy tego zobaczyć. O jest, ty. O jest. Co to jest? Jest wytrych, ty. Jest. To się otwiera? Bier ten wytrych. Okej, no dobra, no okej, zamknij. Co tu teraz? Początkujący. Zamknięte. Jest! Super! Oczywiście działanie wytrycha nie może zostać otworzony. Co? Dlaczego? Powieś malowidło na those blow wewnątrz stacji. Ej, ale schowaj ten wytrych, kurde. Porada. By otworzyć inwentarz, przytrzymaj tabulator i ciśnij ikonę plecaka. Malowidło do blow. Dekoracje? Funkcje? O, panie, patrz. O, i można se tu machnąć. Cyk, mamy to. Super, ale przydałoby się też tutaj... Co to jest? On nie działa?
O, o. A jak go obrócić? Aby dopasować, kliknij. O, o, coś z nim zrobiłem, ale nie wiem co. Czyżbym go wystawił gdzieś? Nie wiem, dobra. Klient na paliwo, lecimy.
Thanks a bunch.
Dzięki. Przyjemności życzę. Kup trzy półki za pomocą komputera. Idź do komputera, funkcję kup wewnątrz półki. A co, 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 co? Aha, tu, dobra. Tu mnie prowadzi. Trzy półki. Funkcje. Wewnątrz. Szafka produktów alkoholowych. Szafka produktów samochodowych. Wieszak na kapelusze. Super. Trzy rzeczy zakupione. Wyjdź. Wyjdź. Umieść trzy półki w środku stacji. Mm, czyli tabulator, plecak. A, tu mam zegar, ty. Weź ten zegar z powrotem tu wróć. Jak? Naciśnij lewy, aby umieścić, kliknij prawy, aby odstawić. A czemu tak? Ja nie chcę. Tak. A jak go obrócić? O, dobra. Q i E. Okej. Przez przypadek go tu ruszyłem. O, dobra. Klient? Nie ma. Nie ma klienta. Plecak. Funkcje. Funk- klient. Już, panie. Już obsługujemy. Wyszedł? Wyszedł.
Pretty much what I asked for.
Dzięki. O, dobra. Jeszcze raz. Funkcje. Szafka. O, panie. Dobra. A, jest Q E, obróć. Cyk, mamy to. A czemu ona taka połamana? Co ja kupiłem? Za dziadostwo. Nie wierzę. Dobra. Jeszcze raz. Funkcje. Na części samochodowe. Może nawet być tutaj.
Cyk. Eee, I teraz jeszcze raz wieszak. Wieszak z tej strony. Nawet coś takiego. Zakończone. Dziękuję. O, dalej. Kup dodatkowe miejsce parkingowe za pomocą komputera. Więcej miejsc parkingowych oznacza więcej klientów na stacji. Super. Dobra. O, funkcje. Z zewnątrz. Wow. O. Co? Miejsce parkingowe numer jeden. Zanim zaczniesz odbudowywać parking, potrzebujesz usunąć piach. Odbudowanie jest opłacalne przez wuja. No okej. Miejsce parkingowe. Kup. Usuń co? Góry piachu, by kup miejsce na parking. Okej. Nie wiem, o co chodzi póki co, ale mam klienta, któremu trzeba zatankować paliwo i już mnie zaczynają ci klienci trochę denerwować. Mam nadzieję, że gdzieś tam z czasem mm, przyjdzie. Ile mam? siedemset trzydzieści litrów jeszcze, dobra. E, gdzie ten piach mam usunąć? Tutaj. No dobra, skoro mamy usunąć piach, to gdzieś tu koparkę zostawiłem. Okej. Ale koparka ma mało paliwa. Podjedziemy i zatankujemy się najpierw. Rozkuć rury. Żebym nie musiał za chwilę tutaj z karnistrem latać. No. Nie. No dobra. To co? No co, nie mogę? O co tu teraz chodzi? Nie mogę. Ło, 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 ło. Dobra, wysiądź. Co jest teraz? Czego mnie trąbisz, dziadu jeden? Czego mnie trąbisz? Dobra, już idę do ciebie. Zaraz będziesz tankowany, tylko nie wiem, czemu mi...
No klient, no i co mi po kliencie, jak mi dystrybutor nie działa? Ola! Ola! O co chodzi? Mi dystrybutor nie działa. Popsułem dystrybutor. Ratujcie! Dobra, ja w tym odcinku dziękuję bardzo gorąco i serdecznie za uwagę. Ja spróbuję wczytać grę od nowa e, i po prostu, no zobaczę, może coś się tutaj zbagowało, coś się zawiesiło, ale nie mam pojęcia. Także do następnego, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!